Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zaczynamy od wygodnego siadu. Skrzyżujemy sobie nogi leciutko w ten sposób albo w siadzie skrzyżnym, jak komu wygodnie. Oddychamy sobie głęboko. Kręgosłup mamy wyprostowany. Oddychamy. Każdy siedzi jak komu wygodnie. Mnie jest akurat wygodnie w ten sposób. Patrzymy przed siebie, barki mamy opuszczone, klatka piersiowa aktywna. Oddychamy całą objętością płuc. I wdech, i wydech. Staramy się obojczyk podciągnąć jak najwyżej. Wdech i wydech. Leciutko sobie przechylamy oczywiście głowę na jedną stronę. Chodzi o rozciągnięcie mięśni szyjnych. Wdech i spokojny wydech. I jeszcze raz wdech i spokojny wydech. Rozluźniamy. Jesteśmy w pozycji neutralnej. I teraz kładziemy drugą rękę na bok naszej głowy. Leciutko, bez nacisków, w pozycji wyprostowanej. Lekko przechylamy głowę i wdech, i wydech. Rozluźniamy mięśnie. I wdech, i wydech. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Jeszcze jeden króciutki wdech i wydech. Kładziemy sobie dłonie na potylicę i w pozycji wyprostowanej przechylamy się do przodu. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy sobie mięśnie karku. Raz, dwa, trzy. Kładziemy z powrotem dłonie na kolanach. Jesteśmy wyprostowani. Wdech i wydech i głowa do tyłu. Bardzo powoli. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz głowa na boczek. Raz, dwa, trzy. Pozycja wyprostowana. I druga strona. Raz, dwa, trzy. I głowa wyprostowana. I dłonie na potylicę. I do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprostowani jesteśmy. Wdech i wydech i głowa do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji neutralnej. Rozluźniamy mięśnie szyi. Popatrzmy jeszcze ukosem do tyłu, co się dzieje za nami. Raz, dwa, głowa lekko odchylona do tyłu. Trzy, cztery, pięć. Jesteśmy w pozycji wyprostowanej i na drugą stronę lekko do tyłu, głowa lekko odchylona. Raz, dwa, 3, 4, 5. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. Krążymy barkami, sobie rozluźniamy barki. Ten najbardziej skomplikowany mechanizm naszego ciała. 2, 3, 4, 5. Wdech i wydech i do tyłu. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech i spokojny wydech. I do przodu ostatni raz krążymy barkami. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech i wydech i do tyłu. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech i wydech. Rozluźniamy się w jedną i w drugą stronę. Patrzymy na jedną stronę i na drugą. I raz, 2 i 3. Wyciągamy sobie jedną nogę w boczek. O ile to możliwe, wyprostowana, tak? A druga zostaje w pozycji siadu skrzyżnego, jak tam komuś było wygodnie. Siedzimy sobie prościuteńko, oddychamy, wdech, wydech, skręcamy się powoli w kierunku nogi wyprostowanej i wyciągamy się leciutko. Na początku bardzo lekko, do pierwszego oporu. Raz, 2, 3, 4, 5. Chwilę zostajemy w tej pozycji i opuszczamy. Nie robimy tego na siłę. I jeszcze raz rozluźniamy mięśnie, siedzimy sobie prosto. Wdech i wydech. Jeszcze raz skręcamy się w kierunku nogi wyprostowanej i powoli się przesuwamy dłonią do naszej stopy. Rozluźniamy mięśnie długie i boczne, żebrowe. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech i wydech. Ile kto może. Ja już ćwiczyłam przed chwilą jogę, także ja jestem rozciągnięta, mnie to wyjdzie łatwiej, ale nikt się nie przejmuje. Jak kto może. I wdech, i wydech. I ostatni raz na tą stronę. I lecimy w kierunku stopy. Raz, 2, 3, 4 i 5. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech.
Wyciągamy się do góry, rozluźniamy, wdech i wydech. Przemieszczamy sobie stopę w kierunku swojego ciała. Teraz tą stopę umieszczamy sobie w spojeniu łonowym, a druga noga mocno wyciągnięta w boczek. Siedzimy na razie prosto. I wdech, i wydech. Spokojny. Siedzimy wyprostowani. Płuca, klatka piersiowa jest aktywna. Skręcamy się w kierunku teraz tej stopy i powoli, powoli opadamy w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz w tej pozycji, która nam powoduje lekki dyskomfort, zostajemy, oddychamy, wdech i wydech, podciągamy się do góry, siedzimy sobie prosto, wdech i wydech. Nie naciągamy się na siłę. Wiadomo, że każde następne ćwiczenie wychodzi łatwiej, a ja jestem mocniej rozciągnięta po poprzednich ćwiczeniach, także się mną nie przejmujcie Państwo. Wdech i wydech. Skręcamy się jeszcze raz w boczek i do stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Oddychamy wdech, wydychamy wydech, wdech i wydech. Wyprostowujemy się. Przechodzimy do pozycji wyprostowanej. Wdech powolny i powolny wydech. Jeszcze raz skręcamy się w boczek, hops, i przechodzimy jak najbliżej i jak naszej stopy i rozciągamy sobie i mięśnie przykręgosłupowe, i te mięśnie żebrowe boczne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Podciągamy się do góry. Wdech i wydech. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym. Jesteśmy wyprostowani, mościmy się wygodnie. Ja tu muszę tak usiąść, żebym się piasek <laughs> zrobił miseczkę, <laughs> żebym się nie przewróciła. Wdech i wydech. A teraz kładziemy sobie dłoń na przeciwległe kolano. Drugą dłoń kładziemy sobie z tyłu w okolicach kręgosłupa i odwracamy się do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w tej pozycji. Wdech i wydech.
Wracamy do pozycji podstawowej, czyli siedzimy sobie w siadzie skrzyżnym. Spokojny wdech, spokojny wydech. Kładziemy sobie drugą rękę na przeciwległe kolano, a rękę drugą za siebie w okolicach kręgosłupa i skręcamy się w boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Spokojny wdech, spokojny wydech, barki opuszczone w dół oczywiście. Ops. Przechodzimy do pozycji wyprostowanej. Powtórzmy jeszcze to ćwiczenie. Ręka, jedna ręka, druga. Przekręcamy się do tyłu, barki opuszczone. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pracują mięśnie skośne brzucha. Wdech i wydech. Przechodzimy do pozycji wyprostowanej. Wdech i wydech. Druga ręka. Hops. Skręcamy się. Prawda, że za drugim razem łatwiej to wychodzi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy w tej pozycji. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Przechodzimy do pozycji neutralnej. Króciutki oddech, głęboki wdech i wydech. I ostatni raz rękę kładziemy na to kolano i teraz nam na pewno wspaniale to wyjdzie. Druga ręka w okolicach kręgosłupa i raz, dwa, skręt. Prawda, że mięśnie się rozciągnęły. 3, 4, 5. Chwilę zostajemy w pozycji. Wracamy do pozycji wyprostowanej. Króciutki wdech i wydech. I kładziemy sobie drugą rękę na kolano. I jesteśmy, skręcamy się w drugą stronę. Druga ręka za siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Oddychamy, patrzymy przed siebie, a ja patrzę na pustą plażę, tylko jakaś para się kąpie. Piękna pogoda. Hiszpanię o tej porze bardzo polecam, jak również pewnie wszystkie południowe kraje. Po sezonie jest po prostu najlepiej na świecie. <laughs> Fajnie. Siedzimy sobie teraz prosto. Wdech i wydech. Przechodzimy do pozycji klęcznej. Sprawdzamy, czy nasze nadgarstki są pod barkami, palce wskazujące do przodu i kolana więcej, żeby były pod biodrami. Podnosimy zgiętą nogę jedną do przodu, uruchamiamy sobie w ten sposób wewnętrzne mięśnie ud. No i oczywiście pośladki, jesteśmy wyprostowani, to i kręgosłup na tym skorzysta. Uwaga, 5 razy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, 4, 5. Chwilę zostajemy. Opada noga na matę. Wdech i wydech. Ćwiczy druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zatrzymujemy. Wdech i wydech. Noga opada. Rozluźniamy się w jedną stronę. Dwa, trzy, cztery, pięć. I w drugą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Odchylamy znowu tę nogę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy. Wdech, wydech. Opuszczamy. Wracamy do drugiej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy. Wdech i wydech. Opuszczamy nogę. Rozluźniamy się z wdechem i wydechem. I ostatni raz ta noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy. Wdech, wydech. Opuszczamy. Rozluźniamy się w jedną i w drugą stronę. I teraz na ostatni raz ta noga ćwiczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zatrzymujemy. Wdech, wydech. Opuszczamy. Rozciągamy się w pozycji dziecko, ręce mocno do przodu, a my siedzimy sobie na piętach, nabieramy mocy i odpoczywamy chwilę. I wdech, i spokojny wydech. Ręce jak najmocniej do przodu i czoło na matę. Siedzimy na piętach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy do pozycji na czworaka i staramy się raz do jednego łokcia dojść i wyprostowujemy, tak? Uwaga, zaczynamy. Łokieć i rozciągamy. I łokieć 5 razy i kolano i rozciągamy. Raz i dwa. To był trzeci raz. 4 i 5. Kolano opada na matę, a my się spokojnie rozciągniemy. Rozluźnimy raz w jedną stronę, dwa, trzy i w drugą. Raz, dwa, trzy. Pozycja neutralna. Łokieć, kolano, raz i rozciągamy się. I dwa, I 3, i 4, i 5. I rozluźniamy się. Raz, dwa, trzy. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz łokieć, rozciągnięcie. I łokieć, i rozciągnięcie. I 3, i 4, i 5. I leciutkie rozciągnięcie. Raz, dwa, trzy. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Ćwiczymy na drugą stronę. Łokieć, kolano, rozciągnięcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy nogę. Rozluźniamy się znowu. Raz, dwa, trzy. Ostatni raz wracamy do pierwszej ręki i nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Rozluźniamy się lekko w jedną stronę. 2, 3 i w drugą. Raz, dwa, trzy. Ostatni raz na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostajemy, opuszczamy i oddychamy sobie w sposób przyjemny, rozluźniamy się. A teraz połóżmy się. Rozciągamy ręce do tyłu, nogi. Raz, dwa, trzy. Lekko unosząc głowę, podnosimy się do góry, naciągamy mięśnie, pracują mięśnie brzucha. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz do góry. Wdech i z wydechem. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Wdech i wydech. I ostatni raz wdech i wydech. I rozluźniamy się. Oddychamy. Jesteśmy rozluźnieni. A teraz jedna noga zostaje na macie, a drugą przytulamy mocno do siebie. Rozciągamy sobie tylną taśmę na naszych udach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy w pozycji.
Wdech i wydech. Zmieniamy nogi. Teraz ta jest przytulona do nas. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmieniamy nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zmiana nóg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz się pogubiłam, ale jeszcze raz przećwiczmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Obydwie stopy mamy teraz na macie. W pobliżu siebie. Pracujemy nad wewnętrznymi mięśniami nóg. Rozchylamy raz mocno i ściągamy. Tak? Powoli bardzo to robimy. Rozciągamy kolana. Raz, dwa, trzy i powoli ściągamy. Raz, dwa, trzy. I jeszcze raz rozluźniamy biodra. Raz, dwa, trzy i ściągamy. Krążymy sobie jedną nogą do góry. Raz, dwa, trzy. Opuszczamy nogę. Wdech, wydech. Jeszcze raz do środka. Teraz raz, dwa, trzy. Opuszczamy nogę. Wdech i wydech. I jeszcze raz do góry i do środka. Raz, dwa, trzy. Opuszczamy nogę. Wdech, wydech. Druga noga najpierw na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. Podnosimy jeszcze raz nogę i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga ląduje na macie, a my sobie spokojny wdech i spokojny wydech i na zewnątrz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mata i ostatni raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przytulamy obydwa kolana do siebie i kręcimy, rozmasowujemy kręgosłup, rozluźniamy mięśnie, które w tej chwili pracowały. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz i dwa i trzy i rozciągamy się w jedną stronę i rozciągamy się w drugą. I raz, i dwa, i trzy. A teraz leciutko na boczek i siadamy w siadzie skrzyżnym. I albo ktoś lubi sobie siedzieć w takim siadzie skrzyżnym, to sobie siedzi w takim, a jak ktoś woli bardziej rozsunięte kolana, to sobie siedzi w tej chwili tak. Nabieramy powietrze nosem Wydychamy ustami, barki opuszczone. I wdech, i wydech. Myślimy sobie o przyjemnych rzeczach, które nas w ciągu tego dnia czekają. Wprowadzamy się w miły nastrój. Wyciągamy mocno z wdechem ręce do góry. Rozciągamy się, nabieramy powietrza i z wydechem opuszczamy dłonie, umieszczamy je sobie na sercu i do następnych ćwiczeń. Do widzenia.